Dobra, dzisiaj testujemy grę. Nawet zapomniałem jej tytuł, więc zaraz się dowiemy. Na razie tworzymy profil. Więc nazwiemy się ProKoks T V. Eee, czy dostałem jakiś tam kod? Nie dostałem. A, Divinity Original Sin. Hmm, nie wiadomo, o co w niej chodzi, więc po prostu damy New Game. Damy multiplayer, bo nie będziemy grać sami, tylko raczej lepiej od razu iść w świat M M O, bo to jest M M O R P G. Nie jestem pewien jakiej jakości, natomiast dowiemy się w najbliższym czasie. Póki co gra to taka przyjemna muzyczka. Tak naprawdę tylko jedno M M O R P G w ogóle mi się spodobało, to było Tera. Naprawdę w Tera koksiłem na maksa. Hmm. Tu się nazwiemy ProKoks T V. Klasa. Hmm, Shadow Blade, Fire. Najbardziej lubię gości, którzy mogą strzelać. Natomiast tutaj nie widzę takiego. Fighter, rycerz, ranger. Nie czytałem o tej grze, więc nie wiem, jaka jest najlepsza klasa, natomiast pójdziemy w tę stronę. Kustomizować nie będę, kustomizować. Starting skills. Marksman powinien być dobry. E, dobra. No i zobaczmy, co się wydarzy. Czytamy historię. Czarodzieje tutaj leczyli ludzi. Mieli super siłę nazwaną źródłem, ale zło weszło. Teraz czarodzieje tylko niszczą zamiast ratować. No i jacyś tam ludzie mają ruszyć. No i wszyscy mają, gdy źródło się pojawia, to za nim iść. Trochę tu z wami rozmawiałem zamiast czytać, więc pogubiliśmy się w historii, a w R P G raczej jest to ważne. Co ciekawe, ta gra była sponsorowana przez Kickstarter, czyli ludzie złożyli się na to, by ona powstała. Więc być może jest fajna. To jakiś tam pirat mnie woła na pokład.
Niby jakieś zombiaki gdzieś w mieście są i nie wiedzą, czemu tam płynę. No, grafika fajna, komiksowa. Nigdzie nie jest bezpiecznie. Już idą. Jestem łowcą, który podąża za źródłem, z tego co rozumiem. Musimy bezpiecznie wpłynąć, bo jest niebezpiecznie. Są statki orków. Podpłyniemy najbliżej jak możemy i rzucimy cię na plażę. Więc rzucą mnie daleko, życzą mi, żeby bogowie mi pomogli. No i zobaczymy, co się stanie. E, grę polecił mi mój ziomeczek z zagranicy. E, no i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Kosztowała ileś tam euro, w tej chwili jest na przecenie na Steamie, natomiast i tak nie jest jakaś tam najtańsza, więc jak nie lubicie M M O R P G lub się wam nie spodoba, to po prostu to olejcie. Zobaczymy, czy mi się w ogóle spodoba. Natomiast on mnie wciągnął w Tera, więc um, zobaczymy, czy to tu też dobrze trafił, czy mu się nie udało. Nie mam pojęcia, czy tu będzie odpowiednie kokrzenie. Tak czy siak, czekamy, aż się wczyta. No i zobaczymy, czy będzie dobre. Natomiast nie grajcie w Diablo, bo Blizzard to jest beznadziejna gra, beznadziejny team już w tej chwili. Nie warto grać w ich rzeczy. Dobra. No i tu mówią, jak się chodzi. Aha, mam dwie osoby, czyli tą dziewczynę też powinienem był jakoś tam zrobić. Jak się trzyma lewy guzik myszy i kieruje, no to ludzik biegnie.
I know there were warships ready to the west. Still as far as
Rozmawiają sobie.
Sorcerers that straight.
O, tu, tu mamy jakieś zwłoki.
Entourage.
E, trzeba było dwa razy nacisnąć. Teraz mam do inwentory zajrzeć. Nie jestem pewien, w jaki sposób. Widzę, że mamy potion, mamy jakieś tam rzeczy. Gdzieś inwentory. Nacisnę I. No i owszem, I to jest inwentory. Dwa razy naciskamy, mamy Tutaj, że trzeba zeskoczyć. No i że jak mają nad sobą te, to znaczy, że będzie dialog. Dwóch głównych bohaterów może ze sobą tu rozmawiać. Sporo czytania widzę, że będzie w tej grze. A, no i troszeczkę pragmatyki zdobyliśmy. Ten nic nie ma, ale tu coś leży. Mamy magiczny scroll. Mogę dzięki niemu używać trików, których jeszcze nie umiem. No i tu też coś leży. Dobra. No, mniej więcej podobne to jest do wszystkich innych R P G, czyli chodzimy myszką i klikamy. Grałem też w Diablo, ale naprawdę nie polecam. Ci goście to są wyzyskiwacze i nie warto z nimi w cokolwiek grać. Mamy walkę.
Source hunters! Secure the stone! I'll do Goddess be with you, master!
No i zobaczymy, jak się tu walczy, bo
Rise, arise,
jakiegoś ducha wywołają z tego, co widzę. Dobra, wywołali coś tam. To są rundy. Trzymając kontrol i najeżdżając na target, wiemy mniej więcej, ile punktów nam potrzeba. No i strzeliliśmy z łuku. Trochę ta gra jest dziwna, no bo przeciwnicy się nie ruszają. A teraz ja się nie mogę ruszać, tylko muszę czekać. Nie wiem, o co tu chodzi, no ale użyłem jakiegoś super czaru. Trochę to dziwne, jednak wolę, jak walczy się na żywo, a nie w takim zwolnionym czasie, w zwolnionym tempie, że są rundy, a nie żywa walka. Trochę mi się to nie podoba. Natomiast no, pójdziemy jeszcze dalej, zobaczymy, co się stanie. Używając jedynki mam ten strzał, używając Eee, tu wejdziemy do jakiegoś tam lochu, w którym można się czegoś dodatkowego nauczyć. Nie do końca jestem pewien, gdzie ten loch jest. O, dlatego chyba to zaraz olejemy. Dobra, idziemy dalej. Nie podoba mi się sposób walki na ten moment, natomiast sama gra wydaje się dosyć przyjemna. A widzicie, jak fajnie rozmywają się tekstury, gdy się przechodzi, żeby wszystko widzieć, żeby nic nam nie zasłaniało. To jest dość ciekawy efekt, raczej rzadko spotykany w grach. Aha, i można z nimi tradować. Więc no, że chcę to, a dam mu za to to. O, moja oferta go obraża. Więc zabiorę mu to, dam mu na przykład to. Znowu go obraża. Czy ja chcę miał sześć złota? Dam mu dwanaście złota. Znowu jest urażony zajebiście. Dam mu jeszcze dwadzieścia złota. E, on chyba oszalał. Aha, to jest warte sto trzynaście złota. Czyli muszę mu dać stówę, sto trzydzieści dwa. No poczekaj, to usuwamy. Złoto za złoto to się nie warto wymieniać. Spróbujmy w ogóle inaczej to zrobić. Czyli... A jak tu dojechać do zera? Nawet się nie da. Dobra, sto trzynaście. Dam mu plecak i to zobaczmy. Nie da się. Powiem wam, że nie wiem, jak wyrzucić to wszystko. No bo nawet jeśli bym chciał tylko jedno, żeby to zostało, to i tak muszę po jednym, to jest jakaś abstrakcja. Nie bardzo mi się to podoba i raczej bym kokszeniem tego nie nazwał. Zobaczmy, czy taką ofertę przyjmie. Takiej nie przyjmie. Damy mu Jeszcze dwadzieścia. To jest sto jedenaście i plecak. Czyli zdecydowanie on plecaka nie chce, on chce sto trzynaście, czyli jeszcze dwa. No i kupiliśmy to. No i to w sumie tyle. E, teraz przejdźmy na biobusem, tu nie chcemy nic. Dużo czytania. A mi się niestety nie chce czytać. No i teraz musimy zagrać w papier, kamień, nożyce. Na razie wygrałem. Znowu wygrałem. Przegrałem. Nie fajnie. No jak mi wiedzie z papierem. No i teraz ten, kto wygra, ten wygra. Niestety. A, nie wiem jakim cudem, ale wygrałem. Eee. Kumam, o co w tej grze chodzi i czemu ja tego typa nie mogę zabić. O, nie trafiliśmy. Naprawdę nie rozumiem, co tu się takiego dzieje.
Powiem wam, że nic z tej gry nie rozumiem. No zobaczcie, robię coś takiego i tak go nie mogę trafić. Nie mam action pointów najwyraźniej. Muszę wam powiedzieć, że ta gra mi się jakoś specjalnie nie podoba, bo nie rozumiem w ogóle, o co w niej chodzi. Jak rozumiem, brakuje mi action pointów, żeby... Nic z tej gry nie rozumiem. To jest jakiś bezsens. Ta ma w ogóle... Nie wiadomo ile. Czy ja tego gościa kiedyś wykończę? Dobra, porozmawiają sobie. Powiem wam szczerze, trochę żałuję kupna tej gry, bo już widzę, że jest dość nudna. Może innego dnia bardziej mi się spodoba. Natomiast na ten moment widzicie, o co chodzi. Więc będę kończył ten film w ten sposób. Możecie tą grę olać lub jak się wam podoba, to sobie zagrać, ale nie musicie się już zastanawiać, czy jest godna, czy nie. Także trzymajcie się, dawajcie suby, dawajcie lajki, dawajcie komenty. Póki co jest dziesięciu subskrybentów. To nie jest dużo, ale specjalnie chcę to zrobić od zera, nie zapraszać żadnych znajomych, tylko zobaczyć, co ludzie po prostu pomyślą o tych nagrywkach. Także trzymajcie się i bądźcie prokoksami.